Sosenko Home Decor kropka com w w w. I jest to firma zajmująca się homestagingiem z eksponatami prezentowanymi na targach, mogąca pomóc w przygotowaniu mieszkania na sprzedaż, ewentualnie można zakupić eksponaty widoczne tutaj lub ze składu własnego. Właścicielka stoiska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę coś powiedzieć o swojej firmie i czym się Państwo zajmujecie.
E, Prowadzę antykwariat o profilu wnętrzarskim, e, który ma za zadanie odmłodzić branżę antykwaryczną. Jestem drugim pokoleniem e, antykwariuszy krakowskich, e, stąd nazwa mojego antykwariatu Sosenko Home Decor. E, Specjalizuję się właśnie w dekoracji i wystroju wnętrz. E, Mam spory zasób e, mebli antycznych, ale takich historycznych, e, Biedermeier, Art Deco. Natomiast y, bardzo dużą częścią naszej oferty są meble w stylu mid-century modern, czyli e, duńskie, skandynawskie, fornirowane e, tekiem, palisandrem. Wszystkie meble są poddawane konserwacji, fotele są e, dobierane, do nich jest odpowiednia tapicerka, e, kolorystyka, która e, jest e, kompatybilna ze współczesnymi wnętrzami. E, I oprócz mebli mamy lampy wiszące, żyrandole, podłogowe, stolikowe, nocne. E, Jest to na pewno bardzo duży, duża część mojego asortymentu, ale także lustra, wazony, przedmioty dekoracyjne, e, grafikę, malarstwo. No naprawdę e, mamy bardzo szeroki wachlarz e, asortymentu, a dzięki temu jesteśmy w stanie tworzyć e, kompletne wnętrza, które są bardzo współczesne, bardzo komfortowe, ale są też unikalne i e, są w stanie konkurować e, z tym, co się robi na zachodzie, więc e, jak najbardziej polecam odwiedziny przede wszystkim w butiku na Królewskiej szesnaście, ale też e, zaglądnięcie do sklepu internetowego w w w kropka sosenko home decor kropka com. Mamy też media społecznościowe, Instagram, Facebook. E, I zawsze jak wpadniecie, możecie zyskać mnóstwo inspiracji, porozmawiać o różnych merytorycznych kwestiach, ale przede wszystkim e, popatrzeć na przepiękne przedmioty, e, po prostu uczyć oko e, na dobrym designie, na fajnej selekcji.
Dziękuję bardzo. Wszystko to obejrzycie na kanale Zbigniew Kubacki, kanał YouTube.
Dziękuję.
Będzie to widoczne w najbliższych dniach, dzisiaj, jutro, pojutrze, ponieważ dużo wystawców, wielu wystawców prezentowało swoje oferty, więc po kolei będą te wypowiedzi i wizyty na stoiskach prezentowane. Dziękuję za uwagę.